Kolekcja Antique Games zrodziła się już dwadzieścia lat temu, kiedy spostrzeżenie, że jako ludzkość gramy odwiecznie w te same gry relacji, gry poszukiwania odpowiedzi na ważne pytania. Zmienia się w zasadzie entourage, otoczenie, scenografia, a my jako ludzie cały czas szukamy odpowiedzi na ważne pytania, chociaż tak naprawdę zasypujemy się mnóstwem pytań, które nic nie zmieniają w naszym życiu. Starałem się wybrać te uniwersalne, ważne, które kiedy zatrzymamy się nad nimi i spróbujemy sobie na nie odpowiedzieć, rzeczywiście refleksja nad nimi ma szansę zmienić nasze życie. To było dla mnie takim clue, stworzeniem prac zanurzonych w antyku, a jednocześnie dotykających naszej rzeczywistości, świata konsumpcyjnego, świata współczesnego z jego symbolami, dymkami komiksu, gumą do żucia, dolarami, złotem, puzzlami, jednocześnie połączonymi z tymi twarzami, które niesie ze sobą klasyka, antyk, symbolizującymi każdego z nas, every man i every woman, zanurzonych w, jednocześnie w antyku i w współczesności. Odpowiadając na te pytania, stworzyłem cały język plastyczny i różne koncepcje, które są personifikacjami tych pytań dla mnie istotnych i istotnych dla każdego z nas. Tak więc za każdą rzeźbą z tej kolekcji stoi jedno wielkie pytanie. Moim takim szedewrem jest kompozycja Empty Gold, głowa wykonana z oddzielnych kawałków puzli, podzielona tak, iż możemy dekomponować ją, odkrywając złote wnętrze. Wnętrze wyzłocone prawdziwym dwudziestoczterokaratowym złotem. Pytanie, jak poszukujemy piękna w drugim człowieku? Czy odważamy się zniszczyć fasadę pięknej twarzy? Co też znajdujemy w środku? Czy odważamy się podjąć to ryzyko, wyjąć odpowiedni kawałek? Wszystkie one stoją siłą grawitacji, także jeden fałszywy ruch i cała kompozycja może runąć. Ta praca została stworzona właśnie po to, abym mógł Odszukać odpowiedź na to pytanie, co znajduję w środku. Czy to jest pustka, czy to prawdziwy skarb? Czy odważam się wykonać ten ruch, czy pozostaję na bezpiecznej powierzchni pięknej twarzy? Sticky Pink to kompozycja, gdzie różowa guma skleja dwie twarze kobiety i mężczyzny. Ten róż, symbol przyjemności, z drugiej strony czegoś bardzo płytkiego, naskórkowego, gumy do żucia, którą wysysamy i wypluwamy. Za nią pytanie o jakość naszych relacji. Czy tylko przyjemność, czy tylko wyrzucie i wyplucie? Czy patrzymy sobie w oczy? Czy widzimy siebie? Czy celem jest właśnie to użycie i przyjemność, czy jednak chcemy mieć ze sobą głębszą relację? Rzeźba fast food, czyli hamburger składający się z warstw, rzeźba z trzech materiałów, z drewna, z marmuru i z brązu, gdzie piękna twarz przekrojona jak bułka hamburgera mieści między sobą gazetę, magazyn z napisami Buy New Product, wyzłocona w takich kiczowatych kolorach kojarzącymi się ze światem reklamy, a sałata stworzona z stu dolarówek. Pytanie o mentalny posiłek, jaki sobie przygotowujemy. Czy idziemy za tym, co proponuje nam mainstream, gdzie piękne twarze nakłaniają nas do kupowania coraz to nowych produktów, a wszystko na tej sałacie z dolarów? Czy jednak zatrzymujemy się w życiu na chwilę i poświęcamy czas na refleksję, jednak co przyjmujemy do siebie i kto nam to sączy?